Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć. Z nami pan Michał Czajkowski, prawnik. Witam pana serdecznie.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Lubię pana przedstawiać jako prawnika, gdy w grę wchodzą różnego rodzaju spory.
Domyśliłem się, że dlatego zostało to wtrącenie, które doskonale pan wie, jak bardzo mnie denerwuje.
Okej, trzeba było coś innego skończyć.
No przepraszam.
Kochani, chciałbym się odnieść tutaj do kilku komentarzy, jednocześnie wytłumaczyć się, dlaczego od czasu do czasu ktoś u nas na kanale jest zbanowany. Dlatego, żeby nie marnować czasu po prostu na ciągłe czytanie elaboratów, w których są bzdury, w których jest buntowanie, programowanie naszych widzów na różnego rodzaju głupie treści, permanentne niezrozumienie idei i treści w wątku przedstawianym. Jeżeli ktoś któryś raz z rzędu coś takiego pisze, to mądrej głowie dość dwie słowie, a jak już się całe elaboraty wypowiada i ten nie rozumie, no to po prostu jest na tyle beznadziejne, że szkoda na niego czasu. To dla ochrony tych innych. Znany polski psychiatra już dawno w pracy naukowej wytłumaczył, że ciągłe przebywanie, permanentne przebywanie ze schizofrenikiem grozi bez odpowiedniego profesjonalnego przygotowania psychiatrycznego, grozi zarażeniem się od niego tą schizofrenią, tym schorzeniem, tą chorobą, a więc to dla reszty, żeby nie była buntowana, takie osoby są banowane. Od czasu do czasu pewien psychopata ciągle zmienia na przykład pseudonimy i gdy zostanie już zbanowany, to próbuje częstować komentujących jakimiś chorymi treściami. On jest banowany, potem znowu świeże konto otwiera i tak w kółko, i tak w kółko. No trudno, ta zabawa tak będzie wyglądała.
Ale nie powinien mieć pan wyrzutów sumienia, w końcu pański kanał, pańska własność. Poniekąd oczywiście.
Nie, to nie tak, to nie tak. Mi zależy na tym, żeby ci, którzy budują w nas obłęd, mieli trudniej, żebyśmy żyli w normalnym kraju i robię to dla państwa i społeczeństwa. Nie zależy mi na jakimś tam narcyzmie, czymś takim. Ja wiem, że się narażam, będąc agresywnym. Nie robię tego z jakiegoś odruchu, bo jestem zwierzęciem, tylko po prostu wiem, że nieraz trzeba coś ostrzej powiedzieć i wiem, że to ja będę potem beneficjentem tych problemów.
Tym bardziej nie powinien mieć pan wyrzutów sumienia.
Więc wybaczcie mi, kochani, że nieraz jakoś tak się zachowuję. Nieraz rzeczywiście trudno zapanować nad emocjami, gdy w grę wchodzi taki zalew, a tylko niektóre tematy poruszamy. Wiem, piszecie nam w komentarzu, dlaczego jeszcze tego nie poruszyliśmy, jeszcze dlaczego tamtego.
No, musielibyśmy nie pracować na przykład, tak? No, jakoś tam staramy się utrzymać przy życiu, pracujemy, a program nagrywamy w wolnych chwilach, których mamy coraz mniej. Ja wiem, że Państwo wpłacacie pieniądze na konto Stowarzyszenia Dziennikarzy Włocławskich, które nas wspiera. Bez tego wsparcia już dawno nie byłoby tego programu, uwierzcie mi. I no, staramy się pogodzić jedno z drugim. I teraz chciałbym wytłumaczyć, cytując pewne komentarze, ludzi, którzy po części zostaną zbanowani, co do właśnie bezzasadnego wtrącania własnych mądrości, a ja dlatego kasuję te komentarze, żeby nie zarażały innych. Może na początek Jon Kowalski, jako przykład, dlaczego ten pan zostanie zbanowany. Co za bzdury ten redaktorek wygaduje, że post SBCK TVN pomaga pisiorom. No właśnie ten pan zostanie zbanowany. Tu się klika ukryj komentarze tego użytkownika i już nie ma pana Jona Kowalskiego. Tutaj będę chciał jednej osobie wytłumaczyć, która z całą pewnością podważała informacje, które ja osobiście podawałem. Troszkę poświęcam czasu, żeby te informacje były rzetelne. Jeżeli
Tak, research zajmuje więcej niż samo nagranie odcinka, bo bądźmy poważni, tak?
nieraz istotą jest podanie pewnej treści, a kolejne przykłady no, już nie muszą być aż tak precyzyjne i wtedy czepianie się tego przykładu jest też bez sensu, kochani, bo to tak jakby komentujący nie rozumiał istoty przekazu. Może to i moja wina, że nie potrafiłem dobrze wytłumaczyć, ale jeżeli któryś raz z kolei taka osoba pisze, czepiając się jak rzep psiego ogona jakiegoś szczegółu, no to też jak pan Jon Kowalski zostanie zbanowana, bo nie mam tyle czasu, nie robię tego zawodowo, nie utrzymujemy się z tego programu, aż tyle tych pieniędzy nie ma, jak tam niezależni, jedyni, tacy i tak dalej, i te idee. Nie mam tyle czasu i nie pozwolę sobą manipulować, że jest jakiś podział na role, że na przykład jakiś polityk, który ma do dyspozycji pieniądze publiczne, wynajmie, a wielokrotnie to robili i pewnie robią i robić będą, wynajmie jakichś PR-owców do zabierania mi czasu i ja będę wtedy na sznurku chodził. Nie, po prostu szkoda czasu. Ja uznaję, że to jest wroga propaganda antypolska i dlatego jest banowany. Gniewko Lechia ma za złe mi, że w jednym z ostatnich programów przedstawiłem informację, że Niemców w Stanach Zjednoczonych jest 60 milionów.
Że
To brzmi
6 razy więcej niż Polonii, to jest Germanii niemieckiej, amerykańskiej.
to faktycznie na dużą liczbę, ale nie jest ona nierealna absolutnie.
Niemcy nie afiszują się, ci, którzy siedzą w Stanach, ze swoją niemieckością. Ten naród jest trochę inaczej wychowany. Niemcy wiedzą, że mają robić swoje i być cisi. Dlatego może nie ma takiego hałasu o Niemców i nie bez powodu Donald Trump został prezydentem. Te 60 milionów Niemców zrobiło swoje. Ja śmiem twierdzić, że jest tego jeszcze więcej, biorąc pod uwagę tych powinowatych. Poza tym gospodarka niemiecka jest silną gospodarką, firmy niemieckie to liderzy w wielu dziedzinach i trudno wyzbyć się nawet komuś w drugim, trzecim pokoleniu niemieckości w sobie, bo cały czas jest ten czynnik chwalebny, który nie pozwala się oderwać. No co, dobrze, nie jestem Niemcem, to co? Jestem prymitywnym Amerykaninem wtedy? No nie, to już wolę być Niemcem, tak?
No dokładnie.
To już wolę te korzenie po dziadku jakoś zachować i ich nie zakopywać. No więc Gniewko Lechia pisze, 60 milionów Germanów w USA? Chyba pan przesadził. Może jest ich 6 milionów i to wymieszanych z Brytami, ale nie 60 milionów. USA ma tylko 300 milionów obywateli. To by oznaczało, że co piąty Amerykanin jest niemieckiego pochodzenia. Nonsens. Panie Gniewko, nie zostanie pan zbanowany, bo nie kojarzę tego niku jako permanentnie zaprzeczającego naszym treściom bądź obrażającego tutaj nas. Ale proszę sobie na przykład w Wikipedii, tych źródeł jest trochę więcej, aczkolwiek nie podaje się oficjalnie za często takich danych. Takie hasło niemieccy Amerykanie, German Americans, tam są dane podane na podstawie prac różnego rodzaju tam biur amerykańskich i na przykład jako oficjalna informacja ogół populacji niemieckiej w Stanach Zjednoczonych to 43 miliony 100 tysięcy, dobrze patrzę, tak?
Tak.
Ale jednocześnie w drugim akapicie te dane się kłócą z informacją podaną do 2010 roku. Ich populacja wzrosła do 49,8 miliona niemieckich Amerykanów, co oznacza skok o 6 milionów ludzi od 2000 roku. Postęp dobrze sytuowanych Niemców amerykańskich jest tak duży ze względu na to, że ich po prostu stać zakładać dzietne rodziny.
Rodziny.
To sytuacja ekonomiczna decyduje, czy dana nacja, dana rodzina będzie się rozmnażała, czy będzie się zwijała.
Tak, coś, czego Polacy mogą zazdrościć, bo my tutaj liczymy każdy grosz, czy będzie nas stać na wózek, jedzenie, a tam po prostu zarabiają i robią dzieci.
Idea ważniejsza! Dokładnie tak. A więc ja się spotkałem z danymi, które mówią o 60 milionach, 59 z kawałkiem Germanii amerykańskiej i w te dane wierzę. I w te dane wierzę. Teraz panie Gniewko, Lechia, czy jak to tam było, Skonfrontuję swoją teorię o 6 milionach z oficjalnymi danymi. Dlatego ten komentarz będzie zatwierdzony i być może będzie dopięty link do tego, żeby pan sam sprawdził, ile naprawdę jest. Proszę się troszkę wysilić. Zanim się usta otworzy, troszkę trzeba się zastanowić. I kochani, chciałbym się odnieść do... A to bardzo ważny aspekt, to też świadczy o polskiej armii. W programie ostatnim z panem Sławomirem Borsem wypowiedziałem taką teorię, że pociski Grad, w starszej wersji to katiusze, wyrzutnie rakiet, nie lecą dokładnie do celu, gdyż Ziemia umyka. Ruch obrotowy Ziemi wpływa na to, gdzie spadnie pocisk Grad. Dlatego na przykład niewykształceni ukraińscy artylerzyści bombardowali osiedla cywilne, gdzie mieszkali Rosjanie na Ukrainie. W tym konflikcie z Doniecką, Ługańską, a Federacją Ukraińską. No więc cały zalew komentarzy, domyślam się, że od byłych wojskowych, może aktualnych wojskowych, które zarzuciły mi plecenie bzdur. Ja bym chciał, żebyście Państwo zapoznali się z tymi komentarzami. Panie Maćku, o jakim ruchu Ziemi Pan mówi? Jeżeli ruch Ziemi miałby wpływ na rakiety, to dlaczego nie ma wpływu na samoloty? Okazuje się, że jak samolot leci z Berlina do Tokio, oczywiście tam jakaś przesiadka, a niektóre nie muszą, to leci z innym czasem niż jak z Tokio do Berlina. Państwo porozmawiajcie z pilotami, czy ruch obrotowy Ziemi nie ma wpływu na przelot samolotu. Następny komentarz Agata Neblo. Co za brednie! Czyli samolot, który leci na wschód, nie leci, tylko czeka w powietrzu, aż wschód podejdzie pod niego, a ta sama odległość na zachód trwa dwa razy dłużej.
To musiał być żartobliwy komentarz. Nie wierzę, że ktoś wziął to na poważnie.
Nie, no nie, to jest komentarz na poważnie napisany, tylko argumenty w stylu Ziemia jest płaska, wystarczy się rozejrzeć, prawda? No Ziemia nie może być okrągła, nie może być kulą. Ja wiem, że komuś się teraz narażam, ale trudno.
Ja już po jednym z odcinków, kiedy wyraziłem swoją pewność, dlatego że Ziemia jest okrągła, też zostałem zalany falą komentarzy.
Jestem wyznawcą okrągłoziemców, przykro mi. Zaraz pani Agato, pani odpowiem. Jeszcze chciałbym przeczytać komentarze no, bardziej eleganckim tonie napisane. Z całym szacunkiem, ale w żadnych formacjach wojsk artyleryjskich nie ma poprawki na tak zwany obrót Ziemi. Jest tylko wiatr, odległość, wysokość, prędkość celu i jego wielkość. Gdyby był takowy ruch Ziemi, wyobraźcie sobie, jakie konsekwencje byłyby na przykład w lotach samolotów. Trzeba nam dziś uruchomić wszystkie możliwości naszego ludzkiego organizmu, aby nie dać się oszukiwać we wszystkich dziedzinach. To polityka, nauka, religia i tak dalej. Pozdrowienia dla panów, to dla mnie i dla pana Borsa akurat. Ale ważne, kochani, żeby się nie dać oszukiwać. Wystarczy tylko spojrzeć. Ziemia jest płaska, balistyka, przepraszam, ruch obrotowy Ziemi nie ma wpływu na balistykę. Jak wystrzelimy pocisk, wycelując lufą, to kręcąca się Ziemia nie ma wpływu na to, w które miejsce on spadnie. Trochę dziwię się, bo według tej teorii z wojsk artyleryjskich i ogólnej nauki powietrze przyciągane jest przez przyciąganie ziemskie i stoi w miejscu. Na przykład w związku z tym wiatry na równiku, te tak zwane pasaty, nie wieją, stoją w miejscu.
Zataczają kółko być może w jakiś znany tylko im sposób.
Kochani, Ziemia na obwodzie ma 40 tysięcy kilometrów. To oznacza, że wiruje po obwodzie z szybkością 1666 km na godzinę. To bardzo duża szybkość. Gdyby auto poruszało się z szybkością 1666 km na godzinę, byłoby chyba nielegalne, nawet w państwach, w których nie ma limitów na autostradach, takich jak Niemcy.
Tak, obecnie rekord prędkości jest około 470. I to też musiał być bardzo wspomagane, żeby można było to osiągnąć.
No, zależy, czy pan na przykład te prototypy gdzieś tam na tym słonym jeziorze,
Czy możliwe, że na przykład miesiąc temu już został ten rekord pobity i zostanie to wytknięte w komentarzach, ale...
one tam coś koło 1000 już robiły, ale to nie są samochody, to są samoloty. To jest praktycznie pędzący silnik odrzutowy.
Tak.
Kochani, to oznacza, że na sekundę Ziemia pokonuje dystans około pół kilometra. Według mojej teorii, gdybyśmy armatę lub wyrzutnię typu Grad ustawili na równiku i strzelali na północ czy na południe, to przesunięcie spadającego pocisku byłoby już w kilometrach. Byłoby już w kilometrach, według mojej teorii. Ale nauka, wojsko wcale tego nie uwzględnia i co taki cywil w ogóle może wiedzieć? Poczekajcie jeszcze chwilkę, poczekajcie jeszcze chwilkę. Jeszcze poczytam Ciekawe komentarze. Falcon 3S. Czy Ziemia się przesuwa, czy nie, to nie ma znaczenia, bo żyjemy w systemie zamkniętym. Celowo źle namiary podali. To chodzi o tych artylerzystów ukraińskich, że celowo zbombardowali osiedla cywilne, a ruch obrotowy Ziemi wcale nie ma żadnego wpływu na to, gdzie spadnie pocisk rakietowy niekierowany. Kochani, to jest bardzo ważne, bo pociski rakietowe kierowane mają lotki, mają komputer, który koryguje tor lotu rakiety. My mówimy tu o wyrzutniach, ja mówiłem o wyrzutniach Grad. To są pociski niekierowane. Tam, gdzie wyceluje się lufę i wystrzeli silnik rakietowy, w tę stronę leci po prostu. A Ziemia się kręci, powtarzam. Pocisk jest w powietrzu, a Ziemia umyka.
Chociaż następny z komentatorów twierdzi, że uwierzył pan w bajki o heliocentryzmie.
A proszę przeczytać w takim układzie.
Panie Macieju, Ziemia się nie przesuwa, bo jest pozioma. Heliocentryzm to bajki i baśnie. Proszę zbadać temat.
I tu mam już jakiś większy szacunek, bo człowiek powołuje się na jakąś tam teorię naukową, tak? Tezę, na coś tam. I tak dalej, i tak dalej. A więc chciałbym Państwa zapoznać z pewną pracą naukową doktora inżyniera Zygmunta Pankowskiego z Wojskowego Instytutu Technicznego Uzbrojenia.
Brzmi tak, jakby człowiek znał się na rzeczy.
Dokładnie, to nie jest Maciej Maciak, cywil, orędownik pokoju na świecie, przeciwnik wojen i militaryzowania. A więc tytuł tej pracy: Wpływ obrotu kuli ziemskiej na donośność i zboczenie pocisków artyleryjskich. Tytuł jeszcze może nic nie mówić, bo
Bo można obalić w tej pracy całą teorię.
można to obalić, tak, że no ktoś wysnuł szalony pomysł.
Na przykład Maciej Maciak, dlatego poświęciłem mu całą pracę.
<laughs> Dokładnie. A więc ta praca jest w dwóch językach. Nie będę jej całej nam czytał i pokazywał tabel tych wszystkich torów balistycznych i zboczeń pocisku ze względu na ruch obrotowy Ziemi. Sami sobie Państwo doczytacie. Ja pod tymi sceptycznymi komentarzami zamieszczę te linki lub ktoś w moim imieniu. Jest oczywiście wstęp, że artyleria jest od lat zwana bogiem wojny i tak dalej, i tak dalej. Tu w tych pracach są fajne, poruszone argumenty, że rzeczywiście w dotychczasowych, tych prymitywnych wojnach, pierwszej i drugiej wojnie światowej, precyzja wystrzału artyleryjskiego czy wystrzelenia rakiety niekierowanej nie miała takiego znaczenia, gdyż wroga zasypywało się taką ilością pocisków, często z 1000 na przykład haubic na kilometr kwadratowy, Że tam, gdzie one...
Tak czy siak coś trafiło.
Dokładnie, po prostu były to naloty dywanowe i dlatego nie miało to takiego znaczenia, ale w armii amerykańskiej w latach 60. zaczęto dostrzegać to zjawisko. Więc od lat 60. w tabelach dla artylerzystów amerykańskich niestety już to G jako parametr jest obowiązkowe do wliczania, szczególnie w czasach, gdy artyleria powiększyła swoje zasięgi. Wtedy ta precyzja upadku tego pocisku jest ważniejsza.
Jest ważniejsza.
Oczywiście jeszcze kierunek względem północy, południa, wschodu, zachodu ma duże znaczenie. Tutaj zaraz pewnie znowu będą jakieś mądre komentarze. Ci wszyscy z Państwa, którzy zajmujecie się strzelectwem sportowym, jeżeli jeździcie po różnego rodzaju zawodach, w związku z tym zaliczacie różne strzelnice, one są względem kierunku geograficznego różnie położone. Nie ma żadnych wytycznych, że strzelnica musi mieć kierunek na północ. Ten pistolet często Wam trochę inaczej strzela, prawda?
Jasna sprawa.
Wy tam później przyrządy doregulowujecie i wtedy on już strzela poprawnie. A spróbujcie nie wyregulować przyrządów po wizycie na strzelnicy, gdzie Wam inaczej po prostu pistolet bił, i wrócić na tę strzelnicę, na której był pierwotnie wyregulowany. I nagle się okaże, że pistolet sam się wyregulował. To są zboczenia niewielkie, bo na 50 metrów powiedzmy centymetr, ale są, bo Ziemia umyka, bo ruch obrotowy Ziemi ma wpływ na balistykę. Polecam całość tej pracy. NATO dopiero zaczęło temat kumać, mówię o tym NATO europejskim, gdzieś w latach 2000,
Czyli standardowo z opóźnieniem.
a do polskiej armii dopiero 2014-18 pierwiosnki tego zaczynają się pojawiać. Więc sami się zastanówmy, w obliczu tego dowodu, który mam nadzieję, że przedstawiłem, w jakim stanie jest polska armia, w jakim stanie jest wyszkolenie polskich żołnierzy, jeżeli fachowcy, domyślam się, że po praktyce w armii, nie wiedzą o tak ważnym elemencie, jakim jest wpływ ruchu obrotowego Ziemi na wystrzeliwane pociski. Im dłuższa odległość, tym ten błąd jest oczywiście większy.
Na szczęście w parlamencie mamy przedstawicieli wojskowości, którzy zostali posłami, ba nawet niektórzy z naszego regionu. Jestem ciekaw, jaki ich poziom wiedzy, bo przecież oni powinni to wiedzieć.
Żaden. Ich poziom jest taki, czy jest odpowiednio dobrym mówcą, erudytą, żeby nadawał się na zaganianie Polaków do kolejnej jatki. Bo Chyba że żyjemy w jakichś dziwnych, nietypowych czasach, że teraz już jatek na Polakach nie będzie. No to wtedy tak. To wtedy, jeżeli w nietypowych czasach żyjemy, to dalej śpijmy i wyznajmy jakieś gusła.
Otóż to.
Jest pan zdziwiony, że ruch obrotowy Ziemi ma wpływ na balistykę?
Odrobinkę, aczkolwiek nie oglądałem jeszcze poprzedniego odcinka. Nie wiem, w jak dużym stopniu było to poruszane, ale nie. Nie dziwi mnie to.
No to ja czekam na to, żeby ktoś z tych bełkoczących o nowoczesnej polskiej armii zmienił przynajmniej tabelę dla artylerzystów, żebyśmy nie musieli kombinować, jak ci Polacy, którzy ostrzelali w Afganistanie rodzinę, zabili z moździerzy rodzinę w Nagarkel. Ja wiem, że tam powód był inny, ale to nie wiem, czy my znamy prawdę w ogóle o tym incydencie. Żeby nie było tak jak z tymi ukraińskimi artylerzystami, że gdzieś wyślą Polaków, każą im strzelać na dalekie dystanse, potem się okaże, że Polacy to mordercy. Chciałbym, żeby ten parametr do polskiej armii został wniesiony.
Natomiast muszę przyznać, że bardzo mi się podoba formuła takiego odcinku. Myślę, że można częściej to praktykować. Coś pomiędzy Q&A, czyli pytania, odpowiedzi, a taka polemika z widzami. Musi pan pomyśleć o tym częściej.
Zdarza nam się popełnić błędy. Oczywiście mi popełnić błędy.
No naszym rekordowym to chyba pomylenie pań Gosiewskich. To bierzemy na klatę.
No ale to nie to było istotą tego odcinka.
Trzeba było tyle żon nie mieć. Trzeba było tyle żon nie mieć.
Było to dokładnie. Dobrze, może wystarczy. Kochani, bardzo dziękuję za te wzmacniające, bardzo wzmacniające nas komentarze, te pozdrowienia, te pochwały. Jest tego mnóstwo. To tak samo ważne jak te wpłaty. Ach, nie chciałbym tak o tych wpłatach za dużo mówić, bo są mistrzowie w wyciskaniu z was pieniędzy, a mogłyby się przydać do lepszych spraw. Ale tak już chyba musi być. Panie Michale, bardzo panu dziękuję i państwu, ale musiałem to wytłumaczyć.
Dzięki.